Siemanko widzowie, na drugim odcinku z żniw. Kosimy dziś jęczmień. Zobaczcie, Władimir stoi z wózkiem. I my wsiadamy do kombajna. Tu już jedno pole wykosiłem. Takie malutkie było, więc nie pokazywałem. Dobra. Tu pole jest zaraz. Ten kawałek przejedziemy. Wszystko tniemy. Już teraz po tych dwóch polach na słomę. No, trzy pola do skoszenia zostały, więc... O kurczę, to ja weź tu po sąsiadową muszę przyjechać. Pszenicy. No. Czekaj, to tym gonić nie możesz. No i kosimy. Jęczmień. Piękny kombajn, widzowie. Piękniejszy od bizona. Szczerze to mogę powiedzieć. To pole jest dosyć długie. Dlatego myślę, że na spokojnie raz przejadę i będę mógł sypać. Patrzcie, co jest. Tu jest silnik, nie? A tam jest zbiornik dopiero. Takich rzeczy jeszcze, żem nie widział. Zawsze zbiornik tu był, a tam silnik. To tu odwrotnie. W tym kombajniku. Ładnie idzie. Tu dwa pola obok siebie, tam pod lasem jeszcze. To krótsze akurat mam do skoszenia. Co kupiłem? Od sąsiada mojego.
To trochę porosło tych jak to, chwastów, ale nieźle jeszcze. Tych dużych już nie ma dużo, więc a tych małych to pewnie pełno jest. Za nami są. No pełnego zbiornika raczej nie będzie. Ale już może 60-70% może być. Jęczmienia najmniej zasiałem, bo się okaże, że najwięcej zbiorę, nie? Ale raczej tak dobrze nie będzie. No to pole naprawdę długie jest. Z 5 minut już jedziemy. Nie, I Ursusik stoi, ja pierdolę. Dobra, poprzeczniaka weźmiemy. Przez granicę od razu też się header trochę podniesie. No, nawet nie podnosi. I to pole też widzowie moje. Tu las wycinkę robiłem. O, już wiem, jaki biznes będę miał. Jak pieniędzy nie będzie. Będziemy wycinać. Dobra, wysypiemy. Na przed. Kurczę. Piwnica. Filtry. To ten zbiornik jest. Zaraz się wysypie.
Ale nie ma jak to bizon, widzowie. Nie ma jak bizon. Weź nie zobacz. O kurczę. Trochę trawy skosiłem. No, ale troszkę tylko. Znów gonię ja. Czekajcie, to trzeba. To nie ma co tak gonić, bo do tyłu pójdzie. Przy tych słupach najgorzej, a tych słupów tu jest, ja pier... Ole, tyle. Tyle słupów to <laughs> ja żadnych powiedział. Jakby te pola połączyć, to weź tu jeździ przy tych słupach. Ja bym nie dał rady, nie? Ja bym te słupy wywalił. Te karę bym płacił jakiś pewnie potężny. Już prądu we wsi nie ma. To nie jest bizon, widzowie. To nie jest bizon, widać. Lepiej idzie, kurde. Tak to można kosić, a nie bizonem. O kurczę, ściągnę. Się zapatrzyłem na drzwi. Coś, widzowie, z bizona zostało, drzwi otwarte muszą być. No to żem się popisał. <laughs> Słup zaliczony, widzowie. Klas mega. Ja wolę mówić do niego Claas Matador, bo jednak kiedyś miałem tego Matadora, to robota szła.
Wtedy to było, nie to co teraz. To były czasy. Długów nie było chociaż. Ja miałem takie długi, że szczerze, to pole jeszcze wziąłem matadorem jakoś. Pamiętam, jakby to wczoraj było. Matador. A to chyba kukurydza wtedy była, jak matadorem kosiłem. Albo owiec, a może jęczmień. Nie mam pojęcia. Ale matadorem to się fajnie kosiło. Bez kabiny. Nawet bez daszku. To było życie. Wesełko by wysypać. Po pszenicy sąsiadów. Ja zabijemy. Znowu gonię jak chory. Dobra, wysypij tu tak na koniec. Jeps. Tu już z tamtego pola zbiornik wysypałem tam za las, przy lesie. Dlatego tu będzie trochę. Pełna przyczepka raczej powinna być. Goni dalej to pole. Tu zarośnięte mocno. To końcówka góry.
Nie samochód. Tu ten napis trzeba zmienić na przodzie, widzowie. To nie będzie Claas Mega, tylko Claas Matador. M, A, T, A. Ci to E trzeba zmienić na A i G na T. To A zostawimy jako ostatnie. Trzeba D, O, R. Dobra. Albo całe zamażymy, zamalujemy i się od nowa zrobi, nie? Mata. Tu jeszcze z boku. No to no, pięknie. Nie. Koszenia, koszenia, to widzowie. To jeszcze nie jest największy. No, największy już skoszony, nie? Więc chodź. Te przyczepy do tego Ursusa są trochę za duże. No, ale daje radę, nie? Ledwo co, ale daje radę. Dojedziemy i będziemy widzowie kończyć odcinek. To już jest 15 minuta. Dobra, wysypię. I zobaczmy, jak to tu jest. To widzowie, tym miłym akcentem kończymy ten odcineczek. Na razie, cześć, do następnego, pa pa.